Dzień dobry. Ja powoli kończę wakacje w polińskiej rzeczywistości. Jak zwykle jestem zszokowany tym, co się odbywa tutaj w, w tych mediach. Od, od Polszmaty do, do, do T V N-ów i, i, i do Kurwizji i innych tam tych, tych ściekowych wszystkich mediów. Po prostu Wszystko, wszystko to, co, to, co tam się odbywa, to jest przerażające. Jak, jak kurczaki tutaj lokalne są e, tymi stroboskopami cały czas e, ładowane i, i, i oszukiwane. I to tak łyk, łyka to całe, e, większość ludzi łyka te bzdury, które tutaj są, którymi są karmieni o, o, tych, o tej, jak już mówiłem, o tej napaści rosyjskiej, o, e, o terrorystycznych zamachach i tym ludobójstwie i tym, tym sprawie. Ludobójstwo, proszę Państwa, to jest to. To jest ludobójstwo. To się odbyło ludobójstwo. I ten, to państwo, które my wspomagamy, tych banderowców, których my wspomagamy, bo ten pierwszy rzut, który, który przybył do Polski po tym, jak my żeśmy wyjechali, czyli ci uciekinierzy ekonomiczni z Polski wyjechali i zrobiło się miejsce na, na nowe, na nowe jakby mięso, można powiedzieć, w ich nomenklaturze, bo, bo my jesteśmy dla nich gojami i dlatego, i dlatego nas wygonili stąd, żeby zrobić miejsce dla nowych, dla nowych mieszkańców. Więc ci, którzy przyjechali wtedy, to byli, to byli ów, tak tamtejsi uciekinierzy ekonomiczni. Natomiast w tej chwili przyjeżdża element banderowski w większości. Ci wszyscy, którzy wspomagają ten reżim kijowski, ten, ten, to, ten upadły Bantustan zarządzany z Nowego Jorku i, i przez, przez tamtejszych pastuchów wiadomego pochodzenia, aktorzynów i komików, to jest wszystko, to jest wszystko, band, to jest banderowskie draństwo. To państwo zostało, ci wszyscy, którzy wspomagają to państwo, ja oczywiście generalizuję, bo, bo część osób pewnie jest nieświadomych, jakich to ma, bo, bo jest tak duża dezinformacja, jakich ma, skąd pochodzi ich, tych przywódców, jak Szuchewicz tutaj w tej książce, czy, czy inni, skąd pochodzi ich rodowód, na czym to państwo, na, jakiej, na, jakich, na jakim kłamstwie, jakim ludobójstwie i jakim fałszu zostało zbudowane. I dlatego I dlatego wszyscy ci, którzy pomagali tym tak zwanym, tak zwanym uciekinierom czy, czy uchodźcom, są idiotami w większości. W większości, niestety. I, i, i już znam tyle tych historii, ile jak tu pomagali, e, chcieli pracę znaleźć. E, oczywiście nikt do pracy nie chce iść, bo eci peci jest i tak. E, on się dostaje za darmo od państwa za siedzenie. E, także każdy z nas zna wiele historii, e, że staliśmy się obywatelami trzeciej kategorii we własnym, na własnym terenie. No ale taka jest polińska rzeczywistość, tak? I teraz czytając tą książkę Rudolfa Jaworka, Wybacz mi Serbio, jest, jest, tu jest tyle odnośników, to jest każda strona znaczy w tej książce. Mógłbym czytać każdą stronę, tą książkę powinno się przeczytać każdy rozdział bardzo, bardzo mm, dokładnie, bo tu jest, tu jest tyle, tak wiele informacji i tak wiele odnośników do tego, co się teraz dzieje. Tak, tak przewidział wiele rzeczy i tak, y, i to wszystko, co, co w tej książce było, jest opisywane, ja jeszcze jej nie skończyłem, y, odbywa się na naszych oczach. I, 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 i to właśnie wskazuje na to, jak bardzo przewidującym był e, no, naukowcem, bo to jest, e, bo to jest bodajże profesor Rudolf Jaworek. Napisał zresztą książkę, którą wcześniej już pokazywałem, jak zasobny kraj doprowadzić do ubóstwa. I, e, i w tej książce na przykład to było wszystko, wszystko planowane. Jak, e, jak wszyscy ci banderowcy, te, e, ci, ci nacjonaliści, którzy zbudowali to państwo e, na, na śmierć. Tu są zdjęcia pokazane e, polskich rodzin. Zresztą, zresztą widzicie, co polski nierząd robi. Jak te wszystkie lokalne pastuchy z, z tak zwanym pełniącym obowiązki prezydenta w tym państwie odnoszą się do tego. Jak, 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 jak potraktowali na przykład Isakowicza Zaleskiego, księdza i tak dalej. No, nie muszę, ludziom rozumnym w większości nie muszę wspominać, o co chodzi w tym wszystkim. I, i, i pojednania, kto szuka tu pojednania, kto powinien za to, za to wszystko przepraszać. Kilkaset tysięcy ludzi zabitych, niewinne dzieci tu są pokazane. Jak, jak kilkuletnie dzieci są zabijane. To są, tu jest bardzo dużo zdjęć. Za to wszystko w większości też odpowiada Polska Armia Krajowa. Ci idioci wszyscy, którzy pracowali dla bandytów anglosaskich podczas drugiej wojny światowej i ich wspomagali. I sami, sami wsadzili się do rozgrzanego kotła w, w Powstaniu Warszawskim. Niestety w większości to byli naiwni patrioci. Natomiast, natomiast ci, którzy rządzili, to byli, to byli cyniczni i przebiegli cwaniacy i, i, i zdrajcy.
Nie mówiąc już o innych, jak, jak tam Józiu Retinger, którzy, którzy tam jeszcze inne rzeczy mieli za, za pazurkami. I teraz tak, czy ta, tu mamy książkę, którą kiedyś też wspominałem, wobec nadchodzącej drugiej wojny światowej Władysława Studnickiego. I tutaj do tej książki posłowie napisał taki specjalista obecnie, który, który podżegacz wojenny, jak Piotr Zychowicz z Bartosiakiem, którzy tam takie różne programy prowadzą i, i, i opowiadają tutaj następnym, kolejnym pokoleniom naiwnych patriotów na temat, na temat tego, jak to, jak to trzeba Rosję zniszczyć i, i, trzeba, i trzeba Ukrainie, Uroinie po, pom-, pomagać. Tak? Także, także tak, ja nie mówię, bo są, to jak mówię, są uczciwi i, i świadomi tego, co się odbyło tam Ukraińcy. Oni przyjechali w tym pierwszym rzucie w większości, natomiast teraz przyjeżdża, przyjeżdża nam element wrogi. Czyli, czyli jesteśmy, sprowadzamy sobie wrogów. To jest jakaś taka, taka, taka naiwność polska, która, która ciągnie się za nami setkami lat po prostu. Że wszystkich tych, ci wszyscy, a propos, ci wszyscy, ci wszyscy banderowcy, którzy uciekli później na zachód, wiele z nich, ich historii jest taka, że później, później dożyli, dożyli długich lat w, w Kanadzie, w Ameryce, w innych krajach, albo na przykład robili to samo ludobójstwo w Wietnamie albo w innych miejscach na świecie, gdzie, gdzie wszyscy ci terroryści amerykańscy prowadzili wojnę i, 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 i niszczyli ludność lokalną czy tubylczą w innych rejonach świata, żeby zostać hegemonem. Także, także tak to wygląda. Tą książkę przejrzałem, nie tą książkę, tą książkę przejrzałem pobieżnie. Ile tu jest zakłamania, ile tu jest oszustwa, które, które było pisane też wtedy po to, żeby właśnie, żeby właśnie urobić też tą, tą ludność ukraińską, tak? Także, także to, to wszystko jest nieprawdopodobne. Mm. Także, o, proszę, msza, msza święta, msza święta, a obok proszę zobaczyć.
Hitlerowskie i S S Galicjan. Dobrze, tyle może wystarczy tego wszystkiego. Także, bo tu, tu nie tylko, tu nie tylko zostali, została zniszczona, to wszystko było zaplanowane, jak już mówiłem, i nie tylko została zniszczona ludność na wsiach, ale wszystkie, cała inteligencja, cała elita polska w ówczesnych Kresach została zniszczona. I dlatego Polska wygląda tak, jak wygląda, bo większość elit polskich, tych prawdziwych elit polskich, pochodzi właśnie z Kresów, z Wilna, z Brześcia, z, z Lwowa. Tam, tam zostali, zostali oni przez Niemców czy, czy Ukraińców zniszczeni. Dlatego, dlatego zabrali nam tę tą część, najbardziej patriotyczną w, wtedy, można powiedzieć. Stalin zdecydował, żeby wyrwać e, najważniejsze zęby Polski, polskich patriotów. I, I to samo zrobił, dając nam część zachodnią Niemiec, e, czyli, czyli granice na Nysie i, i Odrze, Nysie Łużyckiej i Odrze. Także, yy, także, także tak to wygląda. Mm, może tyle na dzisiaj i, i yy, polecam bardzo nie, nie dawać się wkręcać w te wszystkie kłamstwa, które, którymi karmi, karmi nas, yy, czy, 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 czy historia pisana na nowo w, w Gayflixach, czy w, w innych jaczejkach propagandowych. Bo zwycięzcy piszą historię. Tak to niestety wygląda. Pozdrawiam.